Babcia, ile lat chcesz pożyć? Ile lat chcesz pożyć?
Jak?
Ile lat chcesz pożyć? Bo masz 103.
Aha, ile chcę przeżyć?
Tak, 103 już masz.
Ja mam 103?
Masz. To ile wypadałoby pożyć?
A jak jest 103, to niech będzie 113.
O! No nie? 103, jak jest 103, to 113 pasuje.
Pasuje.
Pasuje. To, no to musi być.
Musi być, inaczej nie pójdziemy.
113. Nie pójdziemy. Inaczej nawet nie zaczynamy rozmowy.
Będziemy leżeć tu, siedzieć, czekać, aż się zdechnie.
<laughs> No to jeszcze trochę poczekamy.
Matko Bosko, dajcie żyć, dajcie żyć, no naprawdę, ludzie, ludzie, dajcie.
No.
Masakra, no masakra.
Będziesz w księdze Guinnessa może.
No nigdy nie wiadomo.
No. Może się uda, wiesz? No, w księdze Guinnessa.
Jaki?
W księdze Guinnessa będziesz może. Tak. No. Także trzymamy, trzymamy się.
Trzymamy garści.
Tak.
I nie puszczamy.
Nie.
<laughs> Będziemy trzymać, będziemy trzymać, aż się udusi.
<laughs>